Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i wróciłem ponownie tutaj, gdzie jeszcze niedawno mieliśmy jedną jezdnię ulicy Branickiego. Ale jak się okazało i sprawdziłem, to było ponad 2 lata temu. Teraz mamy już dwie jezdnie i również nowe rondo, które ma aktualnie sygnalizację świetlną, dzięki czemu ma wszystkie dwa pasy przejezdne, jeżeli chodzi o sam środek miasteczka Wilanów. Mamy też oczywiście tramwaj do Wilanowa, który dojeżdża. No a tutaj na samym skrzyżowaniu z Pszczółkową mamy ulicę Vogla, która jest bardzo wąskim gardłem, jeżeli chodzi o dojazd do Zawad. I w tym momencie jest realizowana przebudowa tego odcinka, dzięki czemu na tym odcinku będzie poprawiona część rowerowa i część drogowa. Oczywiście to nie zlikwiduje korków, no bo na całym odcinku Vogla nie będzie cały czas dwujezdniowa i nie będzie mieć trasy tramwajowej, która kiedyś tutaj była planowana. Natomiast może trochę poprawi tą sytuację. Zobaczymy, jak to wyjdzie ostatecznie. Wiemy na pewno jedno, że na razie tutaj nie ma przejazdu, przez to zawady komunikacyjne są dosyć mocno odcięte. Zresztą i tak ogólnie ten rejon Warszawy jest dosyć mocno poturbowany. W weekendy na przykład tędy, aby stąd dojechać, w tym miejscu, gdzie się teraz znajduję, do miasteczka Wilanów, do tramwajów, no albo można jechać na okrągło przez Sobieskiego, albo można pojechać tramwajem, autobusem bezpośrednim, który jeździ co pół godziny, więc trochę rzadko. Z innych ciekawostek, linia autobusowa tutaj 519 teraz jeździ częściej w weekendy niż w tygodniu, aby zastępować to, że go tutaj nie ma, czyli autobusy linii 319, które jeżdżą też dodatkowo częściej w związku z tym, że właśnie jest tutaj mniej autobusów. Natomiast jak to wszystko wygląda w szczegółach, możecie oglądać cały czas na kanale Awizonosz. Cześć!